Słuchajcie, jest z nami Broda, wcześniej był tutaj strollowany. Witam serdecznie po raz pierwszy. Kurde, mocny jeszcze mogę... O kurde, stary, no masz trochę kowadło.
Zostało z punchdowna, no.
Z punchdowna, tak?
Tak, ale
Ale to nie tylko od uderzeń, bo to kurde, wiesz, ścisk to ścisk, nie?
no od walenia konia podejrzewam też troszeczkę.
Słuchaj, <laughs> nie, już nie wchodźmy w tak głęboką analizę technik. Właśnie, co masz do strollowanego? Bo on powiedział, że gdzieś go cały czas prześladujesz, EB, te sprawy i tak dalej, to prawda?
Wiesz co, zaczęło się na programie UEBB właśnie. Tam mi się pytali, z kim bym ewentualnie chciał stoczyć swoje pojedynki, gdybym się tutaj dostał do Fame'u, do Prime'u. No i między innymi podałem właśnie jego jako jednego z tych potencjalnych przeciwników. To znaczy wiedziałem, że on się odpali, no bo jakby nie patrzeć, on powoli według mnie też się kończy. Jak widać, on teraz tu ledwo tu wraca do tych freaków, też go nie było dłuższy okres czasu. Wiedziałem, że powoli on się kończy, ta jego gwiazda troszeczkę przygasa. Stwierdziłem, że go zaczepię, bo myślałem, że złapie ten haczyk, no i na tyle głupi jest, że jednak złapał.
Ty w ogóle, jeśli chodzi o punchdown, próbowałeś gdzieś dalej tą karierę, bo widziałeś, że teraz UFC kupiło jedną z organizacji, stworzyło w zasadzie taką rywalizację. Oglądasz czasami, jak to wygląda?
No, to mówisz o Slap Fighting Chainsaw?
Tak, slap fighting, tak.
Nie, znaczy wiem, o co chodzi, jeżeli chodzi o naszego polskiego punchdowna, to tam troszeczkę mi powiedzmy umowy nie odpowiadały. Aczkolwiek no założenie było, myślę, ciekawe. Ale no nie wiązałem z tym i tak przyszłości, nie? To na pewno.
Kto ma szansę w takim punchdownie, żeby wystąpić? To jest jakaś specyfika, że trzeba mieć odporność na ból, czy po prostu, czy łapę taką, że uwalisz przeciwnika i w zasadzie już on drugiego uderzenia nie zada.
To znaczy...
<laughs> Jak to? Bo ja się zastanawiam zawsze, jak to kurde jest.
To jest ogólnie pojebane, ja sam się sobie dziwię, że tam wziąłem udział. No na pewno trzeba mieć kowadło w ręce, dużą rękę przede wszystkim, a nie jakieś witkę.
No ale ty jesteś duży chłop, to widać i zasięg ramion i to wszystko, bo po uścisku
Także to musi siąść, plus wiadomo, dobry zamach, dobra technika i to robiło robotę, nie?
to jest tak, że specjalnie na przykład zawodnicy atakują uszy, gdzieś przesuwają, tak?
Tak było, no bo wiesz, no, jest zasada, że masz uderzać z ręki, a często było tak, że zawodnicy odginali tą rękę, żeby uderzyć tutaj tą wewnętrzną częścią dłoni, nie? Na nadgarstku i z nadgarstka nokautowali. Więc takie oszustwa były, szczególnie na początku, nie? Ale no to tam wszędzie to coś się przewija, nie? Jakby uczą się wszyscy na błędach, więc normalka.
Zapytam ciebie o strollowanego, bo tak, to jest chłopak, który jest, można powiedzieć, niepozorny, tak?
No tak.
Wygląda jak wygląda,
Śmieszny chłopak, nie?
śmieszny, to robi też ciekawy content, ale też jest tak, że nagle się okazuje, że na przykład pokonał Piotra Piechowiaka i to było dla wielu szokiem, zaskoczeniem, bo jednak Piechowiak, wiesz, no pokonał i Szeligę, i jednak to kawał kulturysty itp. Itd. I profesjonalisty.
No, mnie też ci powiem, to dziwiło, że on tego Piechowiaka pokonał, ale to idąc logiką, no to wychodzi na to, że Piechowiak jest jeszcze większą pizdą niż on. Skoro z trenowanym z nim wygrał.
Nie, to ja bym tego nie powiedział, Piotrek jest naprawdę porządnym gościem.
Fajny, przypakowany gość, ale jak można przegrać ze strollowanym, to jednak jest troszeczkę ujma, taka plama na honorze.
Zły dzień?
On zły dzień?
No nie wiem, może, nie będę go usprawiedliwiał, może.
Znaczy wiesz co,
Albo strollowany miał najlepszy dzień życia. <laughs>
powiem ci kiedyś, że zajeżdżam, to było chyba, żeby dobrze to usytuować. To był jakiś 2020, 2019 rok. Zajeżdżam na Maltę w Poznaniu, tam jest klub Czerwony Smok.
No jest, jest.
Zajeżdżam i taki niepozorny chłopak tam trenuje i tak dalej, i tak dalej. I on cały czas tam trenuje. Do dzisiaj ten chłopak trenuje, to jest trollowane.
Tak, no, akurat to trzeba mu przyznać, że jest zawzięty, no ale jakby gówno z tego wynika, no bo ja nie widzę za bardzo siły ciosu u niego, nie widzę za bardzo techniki. Powiedz mi w ogóle, jak to jest, że tyle czasu trenujesz i nadal jesteś tak podlany, kurwa, no to jest niemożliwe.
Ale to genetyka też, to wiesz, to...
Gówno nie genetyka, no.
A Roy Nelson, bo ty znasz się na MMA, Roy Nelson, pamiętasz?
Słuchaj, stary, słuchaj, nie pamiętam.
W UFC taki miał taki brzuszek i tak wychodził i pokazywał.
Taki czarny? Nie.
Nie, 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 blondyn taki on tam nawet dochodził, był w pewnym momencie.
No są ewenementy, są ludzie, którzy faktycznie mają ten talent wrodzony. No ale no dobra, no nie strollowany, no kurwa, bądźmy poważni. Nie on, stary, nie on.
Nie mógłby być Royem Nelsonem polskiej sceny freak fightu?
Ej, ale nie gadaj mi o genetyce, nie? Nie gadaj mi o genetyce, stary, ja w grudniu jeszcze miałem 130 kg, teraz mam kurwa 108. Nie ma takiego czegoś jak genetyka, jak chcesz to zjeżdżasz, wystarczy silna psychika, kurwa. Tak samo jak silną psychikę miałem tam na panelu, że on za bardzo nie wiedział, co ma zrobić, co powiedzieć.
Kurde, rozjadą nas tutaj eksperci, bo powiedzą, że genetyka to jest jednak ważne, że gdzieś tam no możesz zaorać się, możesz wziąć tonę, ciężarówkę sterydów, a nic to nie da.
Ja mam w dupie ekspertów, kurwa. Dla mnie się liczy to, ile ty chcesz. Jak zapierdalasz, a ja nie widzę, żeby on zapierdalał. Bo na treningi chodzi, ale to nie tyle.
A gdzie ty trenujesz?
Ach, to zostawię na razie dla siebie.
No
To zostawię na razie dla siebie, tym bardziej, że zostało mało czasu do gali. No ale tutaj będą też, podejrzewam, pewne zmiany, nie? W czasie.
myślisz, że kibiców zainteresuje wasza walka?
No myślę, że na pewno jestem spalony w Czerwonym Smoku. To na pewno.
Tam nie możesz przyjechać, tak?
Już myślę, mnie nie polubią.
A skąd ty jesteś w ogóle?
Powiedzmy, że Poznań. No, okolice Poznania.
Poznań, miasto doznań.
<laughs> Dozna je.
Tak mówią, bo ja zawsze jak czytam.
Strollowany je dozna je, no.
No to konkurencja, no to wiesz, znasz, no tam dwa kluby mocne są, nie? No nie dwa, tam jest kilka tych klubów.
Znaczy no, kohortę ewentualnie rozważałem, ale no Czerwony Smok już mnie nie lubią. Także bardzo mi przykro, mam to w dupie.
No ale tam kiedyś też było chyba, że była jakaś taka sytuacja, że dwóch zawodników, którzy mieli się mierzyć, trenowali na jednej sali, tak, tak.
A też trenowali razem, no. Też pojebana akcja, no nie dla mnie takie.
Nie, to nie przechodzi, tak?
Wątpię, no chyba, że dojdzie do jakiegoś, nie wiem, cudu i się polubimy ze strollowanym, ale póki co się na to nie zanosi. Nie wiem, muszę chyba nerkę sprzedać, żeby mu okulary odkupić po tym liściu. Nie wiem.
Tak, tak, narzekał 1300 zł, było, nie było, poszło. Słuchaj,
Ja mu po prostu nos mu złamię i dostanie z ubezpieczenia tę kasę i tyle, no. Tak się z nim dogadam, myślę.
no jest to jakieś rozwiązanie, zobaczymy. Ja niczego nie przesądzam. To co, widzimy się 11 października, oczywiście 10 wcześniej.
Tak jest.
No kurde, ten gość ma ścisk, naprawdę.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo, dzięki broda.